Pogoń Szczecin stanowczo reaguje na rasistowskie komentarze wobec nowych zawodników. Klub wprowadza dożywotnie zakazy stadionowe dla osób szerzących nienawiść w internecie, a kapitan drużyny Kamil Grosicki jasno deklaruje: jako kapitan zespołu chcę powiedzieć, w naszym klubie nie ma miejsca na rasizm. Te słowa kieruję do niewielkiej grupy marginesu, którzy ostatnio opublikowali w sieci rasistowskie komentarze pod adresem naszych nowych zawodników. Nie akceptuję takich zachowań. Pogoń to klub otwarty, szanujący różnorodność ludzi, niezależnie od ich pochodzenia, napisał na portalu społecznościowym Grosicki. Kapitan podkreślił jedność drużyny i zaufanie, jakim zawodnicy darzą nowo przybyłych graczy. Stoję murem za naszymi zawodnikami, to świetni piłkarze i wartościowi ludzie. Chcemy budować silny, zgrany zespół, a do tego potrzebne jest wsparcie, nie podziały, dodał. Sport uczy samodyscypliny, kształtuje charaktery oraz wskazuje właściwe postawy zgodne z duchem fair play. To wartości, z których jesteśmy dumni i o które chcemy walczyć. Dlatego też stanowczo apelujemy do wszystkich kibiców Pogoni Szczecin. W demokratycznych społeczeństwach nie ma miejsca dla dyskryminacji na tle rasowym ani jakiejkolwiek innej formy rasizmu. Kategorycznie nie ma na to naszej zgody, napisał w oświadczeniu Tan Kessler, wiceprezes Pogoni Szczecin. A my pytamy, czy rasizm na stadionach to w dzisiejszych czasach plaga i jak z tym walczyć? Czy dożywotnie zakazy stadionowe wystarczą? Przypomnę, z nami są panie Żaneta Rachwaniec, psycholożka sportu, socjolożka i pani doktor Anna Tatar, Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Zacznę od pani Żanety. Jak pani patrzy na to, co się dzieje na stadionach, bo właściwie rokrocznie mamy jakieś sygnały o rasistowskich zachowaniach kibiców, o emblematach rasistowskich, o flagach rasistowskich, o przyśpiewkach rasistowskich. Mamy też przestrzeń internetu, w której już w ogóle to, co się dzieje, woła o pomstę do nieba. Z czego to się bierze? Bo pan redaktor Andrzej Grabowski w pierwszej części mówił o tym wychowaniu, o tym domu rodzinnym. Tego brakuje? Czy coś jeszcze? Bezkarność, poczucie anonimowości, grupa, chęć przypodobania się?
Niestety tutaj właśnie dużą rolę pełni to, że najczęściej takie osoby nie ponoszą odpowiedzialności, mają poczucie bezkarności, no w internecie tym bardziej, bo czują, że trudniej ich zidentyfikować, czują się też częścią jakiejś grupy, która ich popiera, więc dużo łatwiej im o takie zachowania, które są skrajne. No, warto też pamiętać o tym, że tutaj mamy do czynienia z rasizmem, ale tak naprawdę jeżeli nie będziemy reagować na to zjawisko, no to będziemy mieć do czynienia też z zachowaniami hejterskimi wobec każdej inności. Przecież mieliśmy zawodników, którzy na przykład wyjawili swoją orientację seksualną i również mieli z tego powodu problemy. Więc to są takie sytuacje, kiedy nie można stać obojętnie i nie można nie tylko że wystarczy nie popierać sprawców takich zachowań, ale trzeba ostro reagować. Tutaj nie wystarczy milczeć, ta reakcja musi być silna i stanowcza. I też myślę, że pozytywne jest to, że klub nie tylko wystosował takie zagrożenie karami, ale także zaapelował do kibiców, żeby wsparli tych zawodników, no żeby budowali takie poczucie wspólnoty, też zadziałali oddolnie, nie tylko właśnie rękami władz klubów, czy nie tylko apelując do innych klubów sportowych, ale też właśnie do innych kibiców, no bo zawsze jest tak, że przemoc dzieje się nie tylko dlatego, że sprawcy mają jakiś określony konstrukt osobowościowy, czy czegoś zabrakło, czy zostali tak wychowani, ale właśnie też dlatego, że inne osoby nie reagują. Kiedy uczymy przeciwdziałania przemocy, to kluczowe jest włączanie w to przeciwdziałanie również świadków, żeby oni aktywnie włączyli się w obronę osób poszkodowanych.
Przypominam sobie, panie pewnie też i nasi słuchacze, Emanuela Olisadebe, to urodzony w Nigerii, potem przyjął obywatelstwo polskie i był pierwszym czarnoskórym zawodnikiem w piłkarskiej reprezentacji Polski i jej wielką gwiazdą na początku XXI wieku. W kadrze, przypomnę, zagrał 25 razy, strzelając 11 bramek. Jego gole walnie przyczyniły się do tego, że Polacy awansowali do Mistrzostw Świata w 2002 roku po 16 latach przerwy. Ale Emanuel Olisadebe o tym rasizmie w polskiej piłce mówi tak. Doświadczyłem tego już na początku pobytu w Polsce. Byłem na testach w Ruchu Chorzów. Gdy szedłem z hotelu na stadion, kibice zatrzymali mnie i kazali wynosić się do Afryki. No i przechodzimy do pani doktor Anny Tatar, Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Czy pani widzi, że jest postęp, to znaczy ten rasizm na stadionach, czy też w przestrzeni internetu związany z meczami piłki nożnej jest mniejszy niż był 10-15 lat temu?
To rzeczywiście zjawisko dynamiczne. W połowie lat 90. Stowarzyszenie Nigdy Więcej podjęło kampanię społeczną o nazwie Wykopmy rasizm ze stadionów. I rzeczywiście był to czas, kiedy skórki od bananów fruwały w kierunku ciemnoskórych graczy na polskich stadionach, między innymi w kierunku Emanuela Olisadebe. Jeżeli chodzi o poziom ten wyższy, Ekstraklasa, pierwsza liga, transparentów nawołujących do nienawiści jest mniej niż w latach 90., ale to nie znaczy, że ich nie ma. W każdym miesiącu odnotowujemy co najmniej kilkanaście rasistowskich, antysemickich i homofobicznych zdarzeń na polskich meczach na różnym poziomie rozgrywek, które najczęściej, prawie zawsze pozostają bez reakcji. To są zarówno nienawistne okrzyki obrażające mniejszości, jak i symbole nawołujące do nienawiści, ale to są też akty przemocy. I tych było w tym roku już kilka, akty przemocy z udziałem pseudokibiców. I rzeczywiście jesteśmy teraz w takim momencie, ze względu na sytuację polityczno-społeczną, kiedy te Nastroje ksenofobiczne w Polsce określiłabym wręcz mianem histerii, te tak zwane patrole obywatelskie na granicach, czyli de facto skrajnie prawicowe bojówki. W sytuacji, kiedy nic się nie dzieje, o tym mówią wszystkie służby, nie ma żadnego masowego napływu migrantów, jest to sztucznie wykreowana atmosfera strachu i pogardy wobec inności. One się też przenoszą na imprezy sportowe, ale w nich biorą również udział pseudokibice. Młodzieży Wszechpolskiej na granicy towarzyszą kibole Pogoni Szczecin, Floty Świnoujście czy Gwardii Koszalin. I to są sytuacje, które właśnie te sytuacje burzą porządek społeczny. Jeżeli chodzi o rasizm na stadionach, to on był i jest, natomiast największą bolączką jest brak reakcji. Bardzo słaba reakcja ze strony władz sportowych, ze strony klubów, ale też ze strony miasta, różnych miast, ponieważ to właśnie miasta są finansowym sponsorem wielu klubów i też powinny mieć coś do powiedzenia, jakie szyldy, jakie hasła pojawiają się na współfinansowanych przez nich widowiskach sportowych.
A jak pani odbiera działania prokuratury, organów ścigania? Bo tutaj kary są często za takie rasistowskie zachowania czy napisy, jeżeli już, to w zawieszeniu, właściwie bezwzględnego pozbawienia wolności nie ma. Mam wrażenie, że jednak one są traktowane tak dosyć ulgowo.
W Polsce większość postępowań dotyczących nawoływania do nienawiści jest umarzana, zwłaszcza w tych sytuacjach, kiedy chodzi nie o pobicie kogoś, ale o słowo, o komentarz, o wyzwisko. Takim najbardziej przykładem, który pokazuje, jak bardzo to wszystko nie działa, jest postać Grzegorza Brauna, który nie tylko się od lat propaguje nienawiść wobec Żydów, Ukraińców, gejów, lesbijek, dopuszcza się też przemocy, bo to jest i Hanuka w Sejmie, i zniszczenie wystawy, uderzenie kobiety, zniszczenie wystawy w Opolu w Sejmie, no ale dzisiaj zanegował to, że Holokaust miał miejsce. No to jest sytuacja zupełnie niedopuszczalna, ale niestety ona obrazuje, jak bardzo te instytucje, które się powinny zajmować ściganiem rasizmu, są powolne i jak wiele tutaj jest jeszcze do poprawy. I czy my mówimy o ataku słownym albo fizycznym na stadionie, czy my mówimy o polityku, którego treści publikowane w mediach społecznościowych docierają nawet do kilku milionów odbiorców, bo to są takie liczby, ta bezkarność, świadomość tego, że nie będzie konsekwencji, ona jeszcze bardziej rozzuchwala. I tym bardziej, kiedy pojawiają się takie agresywne grupki, które nagle terroryzują granice Polski, Wymuszają na rządzie zamknięcie tych granic, wprowadzenie kontroli. Jesteśmy w Unii, w strefie Schengen, a nagle zostają przywrócone kontrole na granicy. Pod wpływem roszczeń skrajnie prawicowych bojówkarzy jesteśmy w bardzo nieciekawym momencie i muszę powiedzieć, że tym bardziej cieszy oświadczenie zarówno Pogoni, jak i prezesa Pogoni i kapitana Kamila Grosickiego. Tak jednoznaczne słowa, nie pozostawiające wątpliwości, że rasizm jest złem, że na rasizm nie ma miejsca, ale wreszcie zapowiadające konkretne działania, oby do nich doszło. No, mam wrażenie, że to jest oby to była nowa jakość w tej takiej rzeczywistości, gdzie jesteśmy na każdym kroku zalewani fake newsami i słowami obraźliwymi o mniejszościach, o ludziach, którzy mają ciemny kolor skóry i to jest postrzegane jako wina.
Pogoń to ekstraklasa, ale nie trzeba głęboko szukać, by znaleźć przykłady rasizmu także w niższych polskich ligach. Otóż jakiś czas temu w legnickiej klasie okręgowej zawodnik KS Legnicka Górka Martins Ekwueme usłyszał wymierzone w jego kierunku rasistowskie okrzyki. Piłkarz zwrócił uwagę arbitrowi, który w odpowiedzi kazał mu nie marudzić. Gdy okrzyki nie ustępowały, a Ekwueme nazwał zgromadzonych wokół boiska wieśniakami, dodając do tego obraźliwy epitet. Reakcja sędziego była natychmiastowa. Pokazał czerwoną kartkę zawodnikowi. Tak to się skończyło i to w ogóle jest też kwestia i problem tego, kiedy mecz powinien być przerywany i kiedy sędzia powinien reagować, bo z tymi reakcjami także bywa niedobrze. Wracamy do pani Żanety Rachwaniec, psycholożki sportu, socjolożki, Uniwersytet SWPS, Fundacja Pro Skrzydła. Jeden z moich rozmówców wcześniej zwrócił uwagę na to, że ten zakaz stadionowy wprowadzony przez Pogoń za rasistowskie wpisy dożywotni jest takim zakazem, który nie pozwala na powrót do tego życia kibicowskiego, takiego prawdziwego, nikibolskiego właśnie. Jak pani patrzy na takie kary, które są takie bezwzględne, bez możliwości po prostu powrotu do tej społeczności kibiców na stadionie? Czy jednak kara nie powinna mieć systemu wychowawczego, to znaczy powinno być to światełko w tunelu, że za takie rasistowskie wpisy po jakimś okresie 10 lat, mówił redaktor Andrzej Grabowski z programu Pierwszego Polskiego Radia, powinny być takie kary już niejako zatarte, no i kibic może wrócić na stadion. Czy jednak nie? Twardo sygnał do innych, że takie wpisy nie są tolerowane i już.
Często jest tak, że na początku takich działań właśnie te kary muszą być mocne, muszą być stanowcze, żeby zadziałały odstraszająco. Na zasadzie trochę jednak takiego wahadła.
Później można stopniowo zastanowić się nad zmianą tych przepisów, być może złagodzeniem. Natomiast kiedy nie mamy obecnie właściwie nic, co chroniłoby takie osoby przed rasistowskimi atakami, to ważne jest, żeby po prostu zadziałać jednak stanowczo. I mam wrażenie też, że tutaj jeżeli chodzi o zacieranie się pewnych kar i dawanie szansy na jakąś resocjalizację, poprawę, wychowanie, to są różne zjawiska. Jednak mam takie przekonanie, że jeżeli ktoś bazowo nie ma przekonania, że każdy człowiek zasługuje na szacunek, niezależnie od koloru skóry i w ogóle jakichkolwiek innych zmiennych. Jeżeli dorosły człowiek, no bo jeszcze dzieciom dajmy szansę, ale jeżeli dorosły człowiek nie rozumie tego, to trudno mi uwierzyć, że on za jakiś czas to zrozumie i też trudno mi znaleźć uzasadnienie dlatego, żebyśmy mieli go traktować łagodnie. Więc ja jednak myślę, że rozpoczęcie przynajmniej od tak mocnych kar ma w tym momencie sens.
No i na zakończenie już krótko poproszę pani doktor Anna Tatar, bo to zbieg okoliczności, ale dzisiaj jest rocznica zbrodni w Jedwabnem i tak sobie myślę jeszcze w kontekście słów nieodżałowanego Mariana Turskiego, że Auschwitz nie spadło z nieba, że musimy uważać na słowa, nie wspomnę już o czynach, prawda?
Na końcu nienawistnych słów jest zawsze nienawistny czyn. W ostatnich tygodniach my odebraliśmy, nie pamiętam kiedy ostatnio tyle wiadomości od osób poszkodowanych przez rasistów. Od osób, które mają ciemny kolor skóry, mieszkają w Polsce i zostały albo zwyzwane w najgorszy sposób, albo zaatakowane fizycznie. To wszystko jest pokłosie tej rasistowskiej i ksenofobicznej nagonki. Stadiony są miejscem, gdzie kilkadziesiąt tysięcy osób widzi, słyszy, a część z nich się aktywnie włącza w propagowanie nienawiści. Tutaj jest bardzo dużo do zrobienia i tak jak powiedziała wcześniej pani psycholog, ta kara powinna być nieuchronna, bo tylko w taki sposób wydaje się, że będzie można cokolwiek zrobić. Przez lata było przyzwolenie albo udawanie, że nie ma niczego, że nic się złego nie dzieje, albo wręcz zmowa milczenia, o czym napisał prezes Pogoni Szczecin, więc to jego dość tak głośno dudniące plus zapowiedź bardzo konkretnych i stanowczych działań, oby to był krok w dobrym kierunku i przede wszystkim oby dołączyły do tego inne kluby. Dość z tym, dość z przyzwoleniem dla ludzi siejących nienawiść, bo to zatruwa całe życie społeczne, nie tylko jeden mecz piłkarski, ale całe życie społeczne.
Pani doktor Anna Tatar, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I pani Żaneta Rachwaniec, psycholożka sportu, socjolożka, Uniwersytet SWPS, Fundacja Proskrzydła. Kłaniamy się.
Dziękuję bardzo.